Hej, hej! Zawsze jak wychodzi jakaś większa aktualizacja, nagrywamy filmik o nowościach, jakie z sobą przyniosła, no to staramy się zawrzeć wszystko, co udaje nam się znaleźć na ten temat. No i tym razem wyszedł dzisiaj filmik o aktualizacji w środku sezonu, no i zapomnieliśmy o jednej dość ważnej rzeczy, a mianowicie o darmowym skinie do życiodawcy. A jak wiadomo, darmowe rzeczy są najważniejsze, a jeszcze jak to jest darmowy skin, no to już w ogóle, a jeśli jeszcze darmowy skin do bohatera wsparcia, no to trzeba o tym koniecznie nagrać. No i jak odebrać tego darmowego skina? Ten darmowy skin tym razem jest na Discordzie. I kiedy tylko pojawiło się info, że właśnie będzie do odebrania skin na Discordzie, no to wszyscy zaczęli pytać, na jakim Discordzie, na czyim Discordzie, gdzie na Discordzie. A no właśnie na waszym Discordzie. No bo wystarczy wejść po prostu na swojego Discorda i ja jak dzisiaj weszłam, no to mi się w dolnym lewym rogu pojawiło info, że mogę dostać właśnie tego skina. Ale jeśli wam by się nie pojawiło, tak jak Mariowi, no to już spieszę wam z pomocą, gdzie znaleźć te nagrody. Tutaj jak widzicie, macie serwery, do których należycie, no i tutaj na dole jest takie coś jak wyszukaj. No i klikamy sobie wyszukaj, klikamy zadania, no i tutaj mamy wszystkie zadania, jakie aktualnie są na Discordzie i jakie też za te zadania dostaniemy nagrody. No i mamy tutaj Overwatch, zadanie, żeby dostać zimową skórkę do życiodawcy. Rozpocznij zadanie wideo. Oglądamy sobie zwiastun. I po obejrzeniu tego całego zwiastuna, pamiętajcie, że trzeba go oczywiście obejrzeć całego, możemy sobie kliknąć odbierz nagrodę, potwierdzić, że nie jesteśmy robotem, skopiować kod nagrody, który nam się aktualnie wyświetla. No jest fajnie, że jest kopiuj. Mamy oczywiście również podane, gdzie możemy sobie odebrać tą nagrodę. No i wchodząc właśnie na Battle.net i jak już zalogujemy się na nasze konto, ja tutaj wyjątkowo korzystam z konta Maria. Mamy tutaj oczywiście informację o koncie i mamy coś takiego jak zrealizuj kod. Wpisujemy ten kod i realizujemy. I mamy tutaj zrealizuj kod, zamrożony jasnowidz. O, fajnie. Potwierdzamy.
I ten produkt ma być już dostępny w grze po zalogowaniu. Sprawdźmy sobie. I jak widzicie, ten skin, legendarny skin, a wiadomo, takie skiny lubimy najbardziej, jest już dostępny na waszym koncie Overwatchowym. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki krótki filmik tutorialowy, jak odebrać darmową, powtórzę, darmową, legendarną skórkę do życiodawcy. Tym razem jest to troszeczkę bardziej skomplikowane niż po prostu oglądanie na Twitchu i potem, wiadomo, odbieramy te nagrody. Tutaj trzeba było jednak zrobić to przez Discorda i jeszcze skopiować kod. Dodam tylko jeszcze, że niestety nie można zrobić tego questa na Discordzie przez aplikację mobilną na waszych komórkach, na waszych smartfonach. Można to zrobić tylko i wyłącznie przez aplikację Discord zainstalowaną na komputerze lub przez Discorda otworzonego w przeglądarce internetowej. Więc jeśli próbowaliście to zrobić przez waszą aplikację w telefonie, no to tego nie zrobicie. Powtórzę jeszcze raz, aplikacja albo na komputerze, albo otworzenie Discorda w przeglądarce internetowej, to da Wam dostęp do właśnie tych questów, dzięki którym możecie zdobyć zdecydowanie więcej nagród. Warto zaglądać tam, bo z tego co kojarzę, to nie pierwsza taka nagroda w Overwatchu, która była dostępna właśnie przez zrobienie tych zadań na Discordzie. Mamy nadzieję, że udało Wam się bez problemów odebrać tę skórkę. Pozdrawiamy Was gorąco i do następnego filmiku. Pa, pa!